Przechodzimy do komunikatów. W zasadzie tylko powiem tyle, że sesja dwudziestego siódmego lutego, godzina czternasta, czwartek. Że równo za miesiąc kolejną sesję sobie robimy. Przygotujemy. Jeszcze w karnawale dokładnie tak.
Nie, cztery tygodnie.
I w zasadzie więcej nic nie ma. Ja mam prośbę do radnych o zapisywanie się na dyżury, bo nie wykazujemy.
Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący, to są ferie.
Tak?
Ferie są cały czas.
No to pan sobie pojedzie na ferie, no to sobie chętnie sobie wszystko poradzimy, nie ma problemu.
A równo za miesiąc to jest sobota. To trzydziesty.
Tak?
No to my czasami porządzimy, nie ma problemu.
A nie, sorry, nie ma.
I jeszcze mam prośbę do radnych, mam taką uwagę od mieszkańców, że jest brak komunikacji telefonicznej z radnymi. Czy radni mogliby uprzejmie zamieścić sobie swoje telefony na stronie internetowej Rady Gminy Raszyn, jeżeli będzie taka możliwość, bym gorąco prosił o to.
Piątka radnych to chyba bez sensu.
No ja mówię o całości Rady.
Dlaczego bez sensu? Dlaczego bez sensu? Szanowni Państwo, sołtysi chcieli i są.
Ja to
Ale co innego, Andrzej, pan Jacek mówił, że piątka radnych cały czas daje swoje numery telefonów.
Gdzie są radni z telefonami? Nie, nie, przepraszam, pani
Ja nie mam.
Biuletynek przecież są, co?
sołtys nie, nie, nie udostępniła swojego telefonu na jak pani. Biu, biuro rady pani podała, tak?
Przepraszam, panie przewodniczący, czy nie ma w biurze rady moich telefonów?
Proszę bardzo.
Dwa są podane. Trzy nawet, przepraszam.
Dwa
Na stronie internetowej pani sołtys.
A to już nie moja wina, że ktoś nie wpisał mojego telefonu.
Dobrze, ja tylko taką uwagę mam na koniec kadencji, bym prosił, żeby jednak taką...
Panie Darku, ja, to są nasze prywatne telefony.
Tak?
Niech pan nam kupi służbowe numery i dopiero będziemy
To pan sobie... Nie, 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 nie.
Chciałby, chciałby być pan radnym, panie Sławku.
Nie ma co się bać, warto zamieścić ten telefon, nic się nie stanie. Pan wójt zarywał, zamieścił, każdy się kontaktuje, nie?
Nie, to, to sektor zamieści pan.
Nie ma problemu. No i dyskusję wywołałem w ten sposób, no.
Myśmy to chyba nawet kiedyś zgłaszali też.
Numery telefonu?
Tak, podpisywali tam, że można ich Pamiętam.
Oczywiście.
Wójcie Chojecki, kupujemy radnym telefony, robimy taki rozgardiasz? Chyba nie. Numery telefonu?
Tak, ale takie, żeby tylko można było do nich dzwonić.
No. Chciałbym, żeby one były. Nie boisz się? Dobrze. To tyle z komunikatów. Zamykam obrady czterdziestej ósmej sesji Rady Gminy. Dziękuję Państwu za przybycie. Z humorem skończyliśmy, będziemy prosić.